Witaj na platformie mProfi. W tym krótkim filmie pokażemy Ci, w jaki sposób możesz wysyłać wiadomości na dowolny numer lub do grupy odbiorców. Po zalogowaniu się wejdź w zakładkę Usługi i spośród dostępnych modułów kliknij w moduł Wysyłka. W polu odbiorcy wybierz grupę lub wpisz numer telefonu. Możesz dodać więcej niż jednego odbiorcę. Wybór zaakceptuj klawiszami Enter lub Tab. Możesz wybrać gotowy tekst, który wcześniej zredagowałeś w zakładce Ustawienia lub wprowadzić go bezpośrednio w pole Wiadomość. W tym polu wybierz najbardziej odpowiedni dla Twojej wiadomości kanał wysyłki. Z każdym kanałem są związane odpowiednie stawki opłat. Znajdziesz je w zakładce Cennik. Zdecyduj, kiedy Twoja wiadomość ma zostać wysłana. Jeśli zostawisz puste pole, wysyłka nastąpi bezpośrednio po zatwierdzeniu. Po kliknięciu w przycisk Wyślij pojawi się podsumowanie informacji dotyczących Twojej wysyłki. Ponowne kliknięcie przycisku Wyślij sprawi, że Twoja wiadomość zostanie przekazana do odbiorców. Twoi odbiorcy mogą otrzymywać wiadomości również poprzez komunikator mProfi, bezpłatną aplikację na smartfony. Aby uzyskać więcej informacji, zapraszamy, skontaktuj się z nami.